Witam wszystkich. Dzisiaj jest piątek. Jadę sprzedać ten mój urobek jęczmienny. Jadę do Choryszowa Ruskiego, bo w sumie tylko tutaj najbliżej skupują. Jeszcze w Mirczu skupują w tej samej cenie, czyli 650 brutto. Więc jadę do Choryszowa i zaraz będziemy znać wagę. Cena nie powala, no ale nawet nie będę tego nigdzie zrzucał. No bo po prostu nie mam miejsca, gdzie to zrzucać. Do silosu pójdzie jęczmień browarny z 16 hektarów, a pszenicę będę musiał trochę zsypać do garażu, ile tam się mi zmieści, a resztę gdzieś pewnie w depozyt wywiozę, jak będzie silos zajęty jęczmieniem. No, powiem wam tak, tą renóweczką przyjemnie się jeździ i jest tylko tutaj kilka takich dziwnych, nielogicznych rozwiązań, tak jak to ustawianie kolumny kierowniczej, tu jest taki przycisk. Na początku nie mogłem go w ogóle znaleźć, bo tutaj ta ikonka jest wytarta. No ale to jest dla mnie trochę nielogiczne. Wolałbym tak jak jest w Volvo, czyli nogą sobie naciskamy pedał i sobie odsuwamy kierownicę albo przesuwamy. Kolejną sprawą jest włączenie świateł. Po prostu to pokrętło cały czas się kręci dookoła. Wiem, że tutaj są kontrolki, wtedy sprawdzamy, czy są światła włączone, czy nie. Na przykład jak chcemy w dzień włączyć. Ale to powinno być też intuicyjne, czyli raz, dwa, trzy i tyle. Na co to tyle razy obkręcać i się zastanawiać, czy my te światła mamy dobrze włączone, czy nie. Hamulec ręczny, jak hamulec ręczny na przycisk, no nie jest źle. Ogólnie może ta pozycja kierownicy jest jakoś tam mało dla mnie satysfakcjonująca, ale to może dlatego też, że już wysoko siedzę, nie wiem, musiałbym sobie tutaj ustawić, ale nie będę tutaj komuś przestawiał, bo ja tylko 50 km zrobię i tyle, nie? Nie wiem jeszcze dzisiaj tutaj pompę włącza, ale chyba gdzieś o tutaj. Chyba gdzieś o tutaj.
No właśnie, zaraz dojeżdżamy na miejsce. Patrzcie, jak fajnie tutaj pomyśleli o kierowcach. Jak któryś przyjedzie, jak będzie zamknięte wieczorem czy rano, no to jest toaleta. I to tutaj za bramą, czyli od zewnątrz, nie zamknięta. No, bardzo rzadki widok, powiem wam. Ja w sumie dużo nie jeżdżę, ale no rzadki widok. Jaki fajny rozładunek. Duża, szeroka brama, krata, kiper do góry i pojechał. Dobra, już mam wysypane. 13,2 było. 13,2 wilgotności teraz było. Czyli nie odparował tak jakby, bo troszeczkę niższa była wilgotność na tym. Ale wszystko się mieści. Tutaj mamy wagę i cenę. Dobra, ja już... Oj, bocian! Coś tam poniósł do gniazda jeszcze. Także ja już jestem rozładowany. No i tak według waszej teorii, tyle co zasiałem, no to plon z tego co zasiałem to wychodzi 6900. A w sumie jakbym to odliczył, to co nie kosiłem, to i tak na niewiele tam podniesie, nie wiem, na około 7,5 tony. Ale ja na przykład jakbym chciał sobie teraz porównać odmiany, czy tam tą ochronę w tym roku co zrobiłem, no to ja sobie przyjmę swoje dane, a wy sobie przyjmujcie jakie chcecie, nie? Także zawsze jak robiłem wszystkie zabiegi grzybowe, no to te 9 ton zawsze gdzieś było. 9, 9,5 tony, 8, 900, o tak około 9 ton się kręciło. Ten rok taki mało perspektywiczny, więc nie miałem tego jęczmienia dużo, więc go olałem. No i widzicie, jak to mówią, czemuś biednyś, boś głupi, czemuś głupiś, boś biednyś. Zaoszczędzone parę groszy, a na plonie to się odbiło. Czyli mamy dobre 2 tony na hektarze mniej, tak? 2 tony na hektarze mniej. No. Wykoszone 2,5 hektara. Przypuśćmy, czy tam 2,30. Dobra, 2,5 hektara. Zaraz znowu będzie gówno burza.
No to nawet niech 2 hektary. No to 2 tony mniej, to jest 1200 zł na hektarze mniej. No i myślę, że tyle na hektar nie kosztowałyby ochrona. I jednak warto się przykładać do tego, bo to jest nasz zarobek, nasz plon, nasz zysk. No, a po drugie ja liczyłem plon, cyferki z jednego hektara, cyferki w miarę realnie, żeby porównać odmiany, a nie zysk. Zysk to jest coś innego. To wiadomo, zysk to liczymy uprawa, orka, siew, materiał siewny, czyli tak jak pisaliście, no 2,5 hektara. Ale na przykład już woda była na wiosnę, tam stała, więc tam już tak, RSM-u nie dawałem, nie dawałem fungicydów, antywylegacza, tam już nie dawałem. No i jeszcze odchwaszczanie jesienne było, więc do kosztów można doliczyć orka, siew, odchwaszczanie, a resztę możemy sobie pominąć. Powiem wam jeszcze, że zaskakująco cicho jest w tym samochodzie przy pełnej prędkości. Naprawdę. Nie słychać takiego wiatru. Cichutko jest. Tu moja kukurydza. I tutaj przerzedzona przez wrony. Zobaczcie, jaka bida. No i tutaj kawałeczek jeszcze ten. Najmniejsze pole. Tu mój rzepak, pół hektara. I tu moja kukurydza. I tutaj mój rzepak. Loretta.